Poprzedni odcinek zazielenił się, czyli mecze reprezentacyjne dały nam zarobić, a teraz czas na mecze ligowe. Cześć wszystkim, Seba z tej strony, no i witam Was w kolejnym odcinku na naszym kanale BETSIDE. Zapraszam na ligową tasiemkę na piątek. Kupon gramy u bukmachera SUPERBET. Jeżeli ktoś nie ma konta, link jest w opisie, możecie założyć konto i pograć razem ze mną. Tak jak wspominałem, jest to taśma, także tych spotkań no jest po prostu więcej. Pokrótce o każdym coś opowiem, tak żeby było nakreślone mniej więcej dlaczego tak, a nie inaczej. Także zaczniemy sobie od Ekstraklasy. Piast Gliwice, Widzew Łódź. Statystycznie te zespoły robią po 4-5 rzutów rożnych na mecz, dlatego over 7,5 rzutów rożnych po 1,30 idealnie na start. Potem kolejny mecz, tym razem pierwsza liga. Znicz Pruszków, Warta Poznań. Znicz aktualnie jest zespołem lepszym, Warta jest w dołku i można powiedzieć, że kieruje się do strefy spadkowej, a Znicz ostatnio forma trochę lepsza, trzyma się w tym środku tabeli, dlatego ich gol oraz 3 rzuty rożne po kursie 1,50 wydają się dosyć dobre. Potem mamy Lokomotiva Zagreb Gorica, Liga Chorwacka. Typ czysto statystyczny, jeżeli sobie spojrzymy na ich head to head, Lokomotiva u siebie od ostatnich 5 spotkań 4 razy wygrała, raz zremisowała, a Gorica no to nie jest wcale taki jakiś super zespół, także wybrałem, że Lokomotiva wygra pierwszą połowę lub mecz, no bo mam nadzieję, że tutaj na spokojnie się po prostu po tym przeciwniku przejadą. Potem mamy hit kolejki Legia Pogoń, no i poszedłem też w rzuty rożne, tylko tym razem samej Pogoni Szczecin, over 3,5. Jeżeli to będzie mecz taki ofensywny, gdzie obydwie drużyny będą atakowały, nie będzie dominacji z jednej strony, no to liczę, że Pogoń Szczecin te rogi zrobi, a kto wie, czy nawet nie wygra tego spotkania. Potem mamy Bayer Leverkusen Bochum, no i szczerze nie wiedziałem, czy brać to spotkanie. Bayer ostatnio w kratkę forma, Bochum trochę zaskakuje chociażby tym zwycięstwem z Bayernem Monachium. No a wiadomo, że kursy tutaj są bardzo różnorodne, no bo Bayer to powinien na spokojnie wygrać. A więc wybrałem sobie Superbetsa, że Bayer strzeli dwie bramki oraz będzie miał więcej rzutów rożnych od Bochum, także w tym meczu może się dziać tak naprawdę wszystko, Bochum może nawet wygrać, tylko byleby Bayer strzelił te dwie bramki i zrobił więcej rogów. Potem mamy Ligę Francuską, Strasbourg, Olympique Lyon, obydwa dobre zespoły w tym sezonie, w bardzo dobrej formie, myślę, że bardziej to można powiedzieć o Strasburgu niż o Olimpiku, który zawsze gdzieś tam ten wyższy poziom trzymał i do tego nas w sumie przyzwyczaił. Także kursy są bardzo wyrównane. Ja poszedłem w Olympique Lyon z remisem. No mam nadzieję, że na wyjeździe sobie poradzą, że ten Strasburg nie będzie im aż tak groźny. No i że wywiozą chociaż ten jeden punkt z tego wyjazdowego spotkania. Potem mamy Championship, Sheffield United, Coventry City. Też dwa zespoły z górnej części tabeli, bardzo bramkostrzelne zespoły, chociaż Sheffield ma o wiele, wiele mniej tych bramek straconych od Coventry, jednak over 1,5 bramki po kursie 1,32 uważam, że w tym wypadku będzie spoko. No i potem ostatnie spotkanie, które zamyka ten kupon, Gil Vicente Benfica, czysta Benfica, kurs 1,41 na wyjeździe. Mam nadzieję, że dowiozą.
Że to będzie ostatnie spotkanie, w którym będziemy czekali na naszą zieloną taśmę. No i dowiozą i po prostu to wygrają. No i to by było na tyle. Kurs mamy 17,49. Gramy sobie za 35 zł, no bo to jest taśma. Do wygrania są 574 zł, także dosyć przyjemnie jak za 35 zł. No i miejmy nadzieję, że będzie zielono. Przed zakończeniem tego materiału będzie mi miło, jeżeli zostawicie subskrypcję na tym kanale, łapkę w górę oraz komentarz, co wygracie na piątkowe spotkania. A teraz czas na konkurs. Jeżeli o konkurs chodzi, to 5 najszybszych osób zgarnie po 20 zł do bukmachera SUPERBET. A co trzeba zrobić? A poprosiłbym Was o podanie dokładnego wyniku meczu Strasbourg-Olympique Lyon. To było na tyle, trzymajcie się i cześć!